Wyobraź sobie, że siedzisz w szkolnej ławce. Znasz już daty powstań, wojny, wszystkie wielkie zwycięstwa i bolesne klęski. Ale czy ktoś kiedykolwiek powiedział ci o katastrofach, które próbowano wymazać z podręczników? Katastrofach tak przerażających, że nawet dziś wywołują dreszcze. Niektóre były wynikiem błędów ludzi, inne zbiegiem okoliczności. Wszystkie jednak łączy jedno. O wielu z nich nauczyciele milczą do dziś. Dlaczego? Bo to historie, które rzucają cień na oficjalną wersję przeszłości. I uwaga, numer 3 sprawi, że inaczej spojrzysz na codzienność w Polsce. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zegara Wstecznego. Historia, którą znamy ze szkoły, to zwykle opowieść o bohaterach, o walkach, o tych dobrych i tych złych. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, ile naprawdę przemilczano? Są wydarzenia, które zamiast narodowej dumy wywołują wstyd, strach, a czasem bezsilność wobec ludzkich błędów. Niektóre katastrofy starano się wymazać z podręczników. Inne przykryto oficjalnymi wersjami, w których niewygodnych pytań lepiej nie zadawać. A przecież to właśnie te wydarzenia pokazują, jak kruche może być nasze poczucie bezpieczeństwa i jak łatwo, nawet dziś, historia może zatoczyć koło. Dziś cofniemy się w czasie, by zobaczyć 5 największych katastrof, o których w szkołach się nie mówi. Przygotuj się. Nie wszystko tu jest czarno-białe. I pamiętaj, historia przemilczana to historia, która lubi wracać. Rok 1980. Mała wieś Otłoczyn, niedaleko Torunia. Jesienny poranek. Dwa pociągi zbliżają się do siebie na jednym torze. Jeden to pasażerski skład, drugi towarowy. Nikt nie spodziewa się, że za chwilę rozegra się największa katastrofa kolejowa w powojennej Polsce. W wyniku tragicznej pomyłki dochodzi do czołowego zderzenia. Ginie 67 osób, a kilkadziesiąt zostaje rannych. Ale to nie wszystko. Śledztwo szybko uciszone. Winnych szukano. Bardzo niechętnie. Przemilczano liczne zaniedbania. Władza PRL robiła wszystko, by informacja nie dotarła do ludzi. Dlaczego tak bardzo bali się prawdy? Czy władza bała się odpowiedzialności? Do dziś nie wszyscy znają imiona tych, którzy zginęli.
Rok 1979, centrum Warszawy. W godzinach szczytu w samym sercu miasta wybucha rotunda PKO. Eksplozja rozrywa cały budynek. Ginie oficjalnie 49 osób. Nieoficjalnie mówi się nawet o ponad setce. Powód? Rzekomo gaz. Ale świadkowie widzieli tajemniczych mężczyzn kręcących się wokół rotundy jeszcze przed wybuchem. Co ciekawe, śledztwo prowadziła Służba Bezpieczeństwa. Dokumenty znikają. Przyczyny do dziś są owiane tajemnicą. Czy był to zamach? Przypadek? A może coś, czego nie mieliśmy się dowiedzieć? Dlaczego szkolne podręczniki przemilczają tę tragedię? Czy ktoś próbował coś ukryć? Rok 2019. Niby XXI wiek, Polska w Unii Europejskiej. A jednak przez Warszawę przelewa się fala ścieków prosto do Wisły. Awaria oczyszczalni Czajka, przez ponad 2 tygodnie nieoczyszczone ścieki spływają do najważniejszej rzeki kraju. Setki tysięcy metrów sześciennych zanieczyszczeń. Skutki? Masowe zatrucia wody, ryb, ekosystemu. Dzieci nie mogły się kąpać, ludzie bali się pić wodę z kranu. O winnych było cicho. Politycy zwalali winę na siebie nawzajem. Katastrofa ekologiczna na skalę Europy, a w szkołach? Cisza. Dlaczego? Czy boimy się rozmawiać o własnych błędach, nawet jeśli dzieją się tu i teraz? Numer 3 pokazuje, że historia dzieje się na naszych oczach, a my czasem odwracamy wzrok. Rok 1987. Samolot LOT-u Tadeusz Kościuszko startuje z Warszawy do Nowego Jorku. Na pokładzie 183 osoby. Nikt nie spodziewa się, że będzie to ostatni lot w ich życiu. Awaria silników, dramatyczna walka pilotów o życie pasażerów i mieszkańców. Samolot spada do Lasu Kabackiego, giną wszyscy na pokładzie. Raporty pełne nieścisłości. Część rodzin do dziś nie wierzy w oficjalną wersję. Dlaczego szkoły nie uczą o tej tragedii? Może dlatego, że obnażała fatalny stan techniczny polskiej floty i brak odpowiedzialności. Czy można było jej uniknąć? To była największa katastrofa lotnicza w historii Polski, a dziś pamięta ją garstka ludzi.
Lipiec 1997. Nagle na południe Polski spada największy kataklizm od czasów wojny. Rzeki wylały, tysiące domów zostało zalanych, dziesiątki ludzi straciło życie, miliony, dorobek całego życia. Ale czy wiesz, że można było temu zapobiec? Eksperci ostrzegali, że wały przeciwpowodziowe są w fatalnym stanie, a władze ignorowały ostrzeżenia. Po tragedii szybkie sprzątanie, unikanie rozmowy o błędach i zaniedbaniach. Wielka powódź, która zmieniła kraj, a dziś uczniowie znają ją głównie z podręcznikowych zdjęć. Dlaczego nie rozmawiamy o prawdziwych przyczynach tej tragedii? O tych katastrofach rzadko mówi się w szkołach, być może dlatego, że pokazują one prawdziwe ludzkie błędy, zaniedbania, a czasem ukryte winy. Ale historia to nie tylko wielkie zwycięstwa i bohaterowie. To też tragedie, z których musimy wyciągać wnioski. Która z tych katastrof najbardziej cię zaskoczyła? A może znasz inne, o których się nie mówi? Napisz w komentarzu. Razem przywrócimy pamięć tym, których zapomniano. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować Zegar Wsteczny i włączyć powiadomień, bo już niedługo wracamy z kolejnymi zapomnianymi historiami, o których boją się mówić podręczniki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.